No przecież trzeba biec. Wszyscy biegną. No nie można pozostać w tyle, jak wszyscy biegną. Nawet Jezus mówił, żeby iść do przodu i się nie oglądać. Ja podejrzewam, że jemu czasami chodziło o to, żeby biec do przodu. A co tam jest z tyłu? Nie wiem, nie oglądam się do tyłu, bo mnie dogonią. Bo świat goni. Trzeba szybciej. Zwłaszcza, że za bardzo nie wiem, dokąd biegnę. A może właśnie to jest dobry czas, żeby po prostu nacisnąć taki przycisk, który się nazywa nie tylko zwolnij, ale może na wiele rzeczy po prostu stop. W tym okresie szczególnie chciałbym zatrzymać się, a może nawet zmienić kierunek biegu. Nie wiem, tu nie próbowałem, a w życiu udało ci się samemu zmienić kierunek biegu w tym, w czym chciałbyś się zmienić. Udało ci się to wszystko odwrócić, tak jak noworoczne postanowienia schudnięcia. Rzadko kiedy się udają, nie? Czy samemu udało mi się zmienić kierunek mojego życia, moich priorytetów, moich chęci, moich pragnień? No ja spróbuję. Spróbuję najpierw nauczyć się zatrzymywać. Zachęcam Was w tym cyklu, nazwijmy go Zatrzymaj się. Choć tak naprawdę w domyśle będzie przyspiesz. Ale w zupełnie może inną stronę, Niż biegnie ten, ten, o i tamten. I może w zupełnie innym kierunku, i może w zupełnie inny sposób. Chciałbym zaprosić siebie i was do odkrywania, w czym może nie tylko możemy się zatrzymać, ale w czym powinniśmy się zatrzymać i odwrócić nasz kierunek biegu. Ostatnie moje odkrycie. Przypominają mi się słowa księdza Piotra Pawlukiewicza. Jezu, jak wspaniale jest z Tobą tracić czas. Tak po prostu przyjść, żeby z Nim być. Niekoniecznie ze stertą modlitw, próśb i próbą ogarniania tego wszystkiego, co się dzieje dookoła. Ja nie wiem jak wy, ale tych intencji, patrząc na to, co się dzieje, to nie starcza mi po prostu palców, nie starcza mi kalendarzyków. Jest tyle rzeczy, za którymi chcę się modlić. Ale widzę, że dziś Jezus zaprasza do tego, żeby może właśnie w tym okresie, który poprzedza święta wielkanocne, nauczyć się zatrzymywać. Jak tego słucha moja żona, to tak, jak najbardziej potwierdzam. Też chcę się w niektórych rzeczach zatrzymać. Najpierw chcę je zobaczyć. Nie wiem, pobiegać jeszcze coś, czy... No może dzisiaj już odpuszczę.